Derby pomiędzy Victorią Ostrzeszów a Polonią Kępno w czwartej lidze wielkopolskiej PROEKO zaplanowano dopiero na dziewiętnastą kolejkę sezonu. Odbyły się one w sobotę dwudziestego ósmego listopada przy Kąpielowej. Kryzys, z jakim od wielu miesięcy zmaga się kępińska Polonia, nie był widoczny na placu gry. Choć zawodnicy Bogdana Kowalczyka nie trenują od kilku tygodni i jak wiemy zmagają się z ogromnymi kłopotami kadrowymi i finansowymi, to do Ostrzeszowa przyjechali bardzo zmotywowani. Było to widać w ich boiskowych poczynaniach. Już w piątej minucie Amadeusz Rachel chciał otworzyć wynik spotkania, jednak jego lekki strzał bez problemów wyłapał Mateusz Kierzek. W odpowiedzi oko w oko z Damianem Grądowym, zawodnikiem grającym niegdyś w ostrzeszowskich barwach, stanął Kornel Skorzybut, ale nie wykorzystał szansy. Mecz był wyrównanym widowiskiem z walką w środku boiska. Kolejna szansa na zdobycie bramki to dopiero trzydziesta trzecia minuta. To, jak Borys Wawrzyniak nie wykorzystał nieporozumienia w linii obrony Wiktorii, jest trudne do wytłumaczenia. Chwilę później umiejętności ponownie pokazał Grądowy, który odbił groźny strzał Roberta Skrobacza z rzutu wolnego. Kiedy wydawało się, że bramkarz biało-niebieskich zostanie wreszcie pokonany, z pomocą przyszli mu obrońcy, którzy wybili lecącą do bramki piłkę po akcji Skorzybuta. Do przerwy zero zero. W drugiej połowie mecz był jeszcze ciekawszy. Strzelecką niemoc jako pierwszy próbował przełamać Skrobacz, ale jego efektowne uderzenie znakomicie odbił golkiper Polonii. W tym fragmencie spotkania śmielej zaatakowali ostrzeszowianie, ale dwa wejścia w pole karne nie zakończyły się bramką. W pięćdziesiątej trzeciej minucie znów na wyżyny wspiął się grający w drużynie przeciwnej syn trenera bramkarzy Wiktorii, kiedy to wybronił niezwykle trudny strzał Przemysława Dubiela. W sześćdziesiątej czwartej minucie przed swoją szansą stanęli goście, ale Mateusz Kierzek pokazał się z bardzo dobrej strony. Niedługo potem goście wyszli nawet na prowadzenie, ale sędzia dopatrzył się spalonego. Na dziesięć minut przed końcem swoje umiejętności ponownie pokazał Kierzek, który sparował płaski strzał Mikołaja Kubachy. Przewaga Polonii rosła z minuty na minutę. Na pięć minut przed końcem podopiecznych Piotra Konstanciaka uratowała poprzeczka. W osiemdziesiątej ósmej minucie szczęścia już zabrakło. Jedyną, jak się później okazało, bramkę meczu zdobył Bernard Fajn-Ndukong. W końcówce derbów stuprocentowej okazji nie wykorzystał jeszcze Stawiński, trafiając w będącego w świetnej formie Grądowego. Była to więc piąta z rzędu porażka Wiktorii.
No szkoda, że po raz kolejny nie mamy szczęścia, nie możemy trafić bramki. No, rywale w końcówce meczu trafili, no i niestety kolejny raz przegrywamy. No, nie mamy szczęścia, nie, nie wiem, co się dzieje.
Nie, no, nie można tak mówić, że mają się czuć zagrożeni. Jeżeli y, będzie okazja, y, będziemy rozmawiać po prostu, a czy, czy tu przyjdę, czy będę grał gdzie indziej, to, to już zobaczymy w styczniu. Tak, oczywiście jest opcja, nie mówię, że nie, bo tak jak powiedziałem, że myślę, że wszyscy byśmy chcieli po prostu rozejść się w dobrych humorach i, i każdy znajdzie sobie jakiś klub.
Sytuacja w Polonii cały czas jest bardzo nieciekawa. Coraz mniejsze nadzieje są na to, że drużyna przystąpi do rundy wiosennej.
No nie trenujemy, nie trenujemy, no tak po prostu gdzieś tam nie mamy ani pieniążków na dojazdy, ani na, na opłacenie boiska, tutaj też gdzieś tam jakieś, na jakieś dojazdy też nie mamy, nie mamy na to środków i dlatego też nie trenujemy, gramy praktycznie, akurat w tym tygodniu akurat się dobrze złożyło, że graliśmy sobota, środa, sobota i taki rozruch, czy tam chłopcy sobie sami w domu zrobią, w tym tygodniu będziemy znowu mieli cały tydzień przerwy, ale też już tak od, od praktycznie od miesiąca nie trenujemy, no ale tak jakoś nawet bez tego treningu to widać, że jeszcze chłopcom trochę zdrowia zostało, umiejętności i tak dzisiaj to na boisku pokazali, że, że serduchem można dużo osiągnąć i uważam, że, że fajny mecz, zasłużone chyba zwycięstwo.
W ostatnim meczu rundy jesiennej Victoria Ostrzeszów na wyjeździe zagra z Polonią Leszno. Pojedynek odbędzie się w sobotę piątego grudnia o godzinie dwunastej. Polonia Kępno z kolei uda się na wyjazd do Wrześni, która w ostatniej kolejce po wielu tygodniach straciła pozycję lidera, w meczu na szczycie przegrywając z wiceliderem z Nowych Skalmierzyc.